Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne siódme zadanie z matury poprawkowej z września dwa tysiące dwudziestego roku. Zadanie siódme jest następujące. Funkcje liniowe f i g określone wzorami f od x równa się minus cztery x plus dwanaście i g od x równa się dwa minus dwa x plus k plus trzy mają wspólne miejsce zerowe i wynika stąd, że k równa się ileś tam. Jak to zrobić? No na początku musimy zrobić po prostu wyliczyć miejsce zerowe tej naszej pierwszej funkcji, czyli tej. A w jaki sposób się liczy miejsce zerowe? Że bierzemy sobie wzór, czyli minus cztery x plus dwanaście i po prostu przyrównujemy to do zera, bo za f od x, czyli za y, za wartości wstawiamy zero. Dwunastkę sobie przeniesiemy na drugą stronę, czyli minus cztery x to jest minus dwanaście i podzielimy przez to, co stoi przy niewiadomej, czyli przez minus czwórkę, a więc x równa się trzy. W takim razie wiemy, że miejsce zerowe nasze to jest równe trzy. W takim razie znowu bierzemy naszą funkcję g od x, a ja może na razie tu tak ładnie przepiszę, a nawet na zielono. Tylko zamiast g od x piszę od razu y. To jest minus dwa x plus k plus trzy. No i teraz tu też musimy policzyć miejsce zerowe, czyli zamiast y wstawiam zero, minus dwa razy, wiem, że miejsce zerowe jest takie samo, czyli x musi być trójką, dodać k, dodać trzy. zero równa się minus dwa razy trzy to jest minus sześć plus k plus trzy. Minus sześć i trzy to jest oczywiście minus trzy plus k. No i jak dodamy sobie trójeczkę, to wychodzi, że trzy równa się k. I nasza poprawna odpowiedź to jest odpowiedź C. I tyle. Tak? Więc trzeba pamiętać, że jak liczymy miejsce zerowe, to po prostu za f od x, czyli za y wstawiamy zero. No i tak naprawdę tyle. No dwa proste równania do rozwiązania były tutaj. I już. Łapki w górę, pytania w komentarzach, a ja zmykam do zadania ósmego. Cześć.